Dzisiaj jest odcinek, w którym świnka Peppa atakuje. Siemano, znajdujemy się w domku świnki Peppy, znaczy chyba to jest jej dom. I w zasadzie to musimy się ukryć, bo we świnkę coś wstąpiło i chce nas wszystkich zabić, o czym już pewnie wszyscy wiecie. I świnka jest tam na dole i schowała się, do kąta się schowała. Może, może jej jest zimno i po prostu poszła do dziewięćdziesięciu stopni? A może ona, słuchajcie, może ona nas po prostu prankuje, jak ja teraz do niej podejdę i, i, i powiem, powiem tak, siema, siema, jestem y, George, jestem George, a nie, nie jestem George, bo tu George jest przekreślony. Chyba, chyba go nie lubi za bardzo. Tak się boję, że, że ona mnie zaraz zje i tyle będę miał z tej zabawy. Halo, jestem tutaj. Patrzcie, ona, ona nas prankuje, ona zaraz za trzy, dwa, jeden i, i ona ten, i ona nas zje. Patrzcie, Pikafan, Pikafan jest cwaniak, bo on już podchodzi szybciej, pa. Wyjdziesz za mnie, świnko Peppo, wyjdziesz za mnie. Patrzcie, ja się oświadczam tutaj. Oświadczyny to jednak nie był dobry pomysł. Ja się teraz będzie z was śmiał. Dobra, no to tak, to ja jestem świnką Peppą i tutaj mamy już pierwszego Kuna. Kuna nam tutaj ucieka, a ja idę. Ja tu mogę skakać? Nie. Mogę, ale tak leciutko bardzo. O, a nie, nie zdążyłem go. Świnka Peppa Terminator normalnie. Ale tu mam w ogóle jakieś ten, co to są jakieś pułapki chyba, osiem pułapek. O kurczaki, to ja sobie to jakąś pułapkę może wykorzystam, co? O, ja tu mogę skakać, ja tu mogę przechodzić. Chodź. Pierwsza będzie dziewczyna na, na, na start. Tak szybko mi nie uciekniesz, chodź tu. O, patrz, kolejny był. Kolejny był, a ja go pominąłem. <laughs> A teraz mam trzech. Trzech chętnych tutaj jest. Patrz, pierwszy, pierwszy już idzie, pierwszy już idzie, już go mam, już go mam. <laughs> Kurczaki, no. Patrzcie. Patrzcie, tu jest, tu jest pierwszy już. I ciach, i mam go. Minecrafting kropka p l poszedł jako pierwszy. A ja jestem złą świnką Peppą. To, to było, to było złe bardzo. Oj, mamy kolejnego tutaj. Co? Czemu ja go nie, nie trafiłem? O, trafiłem go jednak. <laughs> Kuna, chodź tutaj. Czekajcie, ja tu ich wezmę, od, od tyłu ich tu wezmę. O, ciach. A co? Tak łatwo mnie nie weźmiecie, ja jestem bardzo złą świnką Peppą. Jak ktoś wyjdzie zza drzwi, to tu od razu, o, tu od razu jak ktoś wyjdzie, żeby od razu wlazł na tą pułapkę i, i wtedy, chociaż nie no, tu nie ma sensu przechodzić, bo tu nie, nie ma nawet przejścia. Muszę znaleźć inne takie drzwi, takie drugie, na której będzie pułapka i będę mógł sobie rozstawić, żeby ktoś wszedł tak perfidnie na nią, tutaj może. Eee, co my tutaj mamy? No może być tutaj. O, i ciach. Nie wiem, ja, ja chyba nic nie tracę za, za, za te pułapki. Ja chyba tylko tracę to, że mam ich coraz mniej. Chyba tylko tyle. O, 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 tak!
Ha! Oj, kolejny! No proszę bardzo! Oni tutaj tak do mnie wychodzą, bo oni, oni tutaj... Ja mogę otwierać drzwi? No jasne, że mogę. Tylko teraz gdzie on poszedł? On... Tam jest pułapka, to pewnie ją ominął, jak jest cwaniakiem. Jak jest cwaniakiem, to ją ominął. Czekajcie, ja tak nie będę... O, jest, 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 dobra, widzę go, widzę go. I mam cię. Game over. To by było tyle, by byłoby. I zapraszam do kolejnego filmiku i, i tak, to by było na tyle. Prawda, ja tym razem już bez oświadczeń żadnych, i po prostu nie wiem, dokąd te drzwi prowadzą. O, jakiś, jakiś ładny ten. Kabina prysznicowa, może się umyję w końcu? Hmm, Wrzaję tutaj tajną kuchnię, która nie jest tajna, bo już w niej byliśmy chyba nie raz. I, i ten. A co on tu zarąbał? Zarąbał? Co to jest? Co to za cegła jakaś? Co to za decha? <laughs> Jaka cegła? O kurczę, a tam już świnia poszła. Dobra, ja sobie wezmę może, hmm, czerwony czy zielony? Czerwony bardziej taki, no nie wiem. Mo- może, może, może mi się bardziej poszczęści czerwony jednak. Tam się coś świeci na czerwono. Ale to... To nie. Jest czerwony klucz, dobra. Go! Jest tu coś fajnego? Nie ma! Nie! Oh fuck! Dobra, ominęła mnie. Świnka Peppa. A jednak nie. O! A! Ja przecież to miejsce mi bardziej będzie służyło, bo tu nie, nie ma żadnych wysokich punktów i, i nie złamię sobie nogi następnym razem, ani w ogóle się nie zabiję yy, z wysokości. Yy, także tutaj powinienem przetrwać dłużej niż minutę. Yy, także co, szukamy jakiegoś najwyższego punktu może, co? Tu mamy jakiś klucz nawet fajny. O. Piggy has woken up. A Piggym jest Pika Fan. Gdzie Piggy Fan Gaming. Bo świnka fan. Tutaj akurat jest moja kłódeczka piękna. Ja sobie ją elegancko otworzę i mam nadzieję, że tutaj świniok za mną nie idzie. Yy, tutaj mam jakiś safe. Jak go mam otworzyć? Czy też się go kluczami otwiera, czy jak? Tam uciekają, uciekają. Dobra, ja se kucnę, żeby mnie nie widział. Kurde, rogi mi tu wystają. Nie idźcie tu. O ja, i już tu idą, już tu idą. To co, może się przejdziemy na jakąś kolejką, co? Może się przejdziemy kolejką, będzie fajnie. O, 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 no! O, no! Dobra, dobra, oszczędź mnie, Pika, oszczędź mnie. Kurde, no nie. No ja nie wiedziałem, że tam będzie mógł wskoczyć. Ja myślałem, że on mnie albo od lewej, albo od prawej weźmie i ja sobie ucieknę po prostu z drugiej strony. A on tutaj normalnie sobie wskoczył i mnie prawie miał. Ale, ale ja nie, nie tak łatwo, nie tak łatwo się mnie, kurde, pozbędzie. Yy, dobra, mam fioletowy klucz. Ty lepiej uciekaj, ziomek, bo cię dopadnie. Gdzie tu jest jakieś fioletowe, kurde, tajemne przejście? O nie, czy ja tu mogę wejść? Dobra, jednak nie. Jednak lepiej uciekam, lepiej uciekam. Ale, ale śwince uciekłem. Śwince uciekłem, więc jest okej. Jak już przetrwałem dłużej niż minutę, to, to jest naprawdę... Ja się bardzo cieszę. O, tu sobie do cyrku wejdziemy. Yy, porobimy cyrki trochę. Aha. Albo sobie będę udawał wielbłąda na przykład. Albo też nie mogę tam nawet skoczyć. A tu jest, co to jest? Co, co, co?
Co to jest za kubuś puchatek normalnie? On go otworzył. Pomarańczowy klucz. Ej, ja, ja chcę pomarańczowy klucz znaleźć i go, i go otworzyć. Ej, zobaczymy, co się stanie. Tutaj wszyscy są. Dobra, to nie, nie tylko ja zginę w razie czego. Jezus, tam, tam już się rzeź robi. Tam już, tam już się rzeź robi. Zielony nie, ja szukam pomarańczowego albo młotka. To jest mój, kurde, target na dziś. Pomar- A, pomarańczowy był tu. Pomarańczowy był, nie, nie tu, tylko po drugiej stronie, tam gdzie były te wagoniki. Czyli yy, trzeba mi i tak młotka chyba, albo, albo klucza, żeby, żeby kolejkę naprawić. Tu, żeby yy, most zrobić, to trzeba młotka. I w zasadzie to, w zasadzie to nie wiem, budynku z takiego wejdę. Hello, hop hop. O Jezus, są jakieś lustra. Tam jest safe? A co w sejfie? Zamknięte. Dobra, szybko, szybko psu drzwi otworzyłem i muszę, kurde, muszę tutaj obczaić, gdzie jest świniok. Gdzie jest ten świniok? Bo ja go tu widziałem gdzieś, on tu był blisko. Gdzie jest ten świniok? Ej, bez skitu. Tu, tutaj był pomarańczowy klucz, z tego co pamiętam. Tu jest też świniok chciał... Tak, tu jest pomarańczowy klucz. On tu ma biały. Ej, a ten biały był przecież w tej. W zamkniętej, yy, no w tych kratach, tam gdzie był ten puchatek. Tam był biały. To co, to co on biały, co on już go otworzył? Tego, tego ziomka? Kurczaki. O kurczaki. To może jednak nie teraz, co? Może jednak nie teraz. Albo, albo. Zdążę. Ja dam radę. A! A! Wiecie, jak ja mam ochotę sobie tam skoczyć na dół, żeby sobie szybko po prostu się przemieścić, żebym... Jestem u góry i nagle siup na dole, nie? I sobie idę dalej, ale, ale to kurde nie działa. To, to nie działa tutaj, bo od razu tutaj se nogi łamie i to jest masakra. O, deska. O, deskę, rób deskę, bo tu świniok już idzie. Świniok już idzie. Da się tam deskę jakoś złamać później? Chyba się nie da. <laughs> Chyba, chyba tak nie działa. O, drzwi mnie chciały zepchnąć. Drzwi, drzwi chciały, żebym spadł tam na dół i, i się... A co to jest taka linka w ogóle? Dokąd ona prowadzi? Dokąd ona prowadzi? To jest, to jest jakieś tajne coś. Aha. Aha, i tam jest klucz pomarańczowy. O nie, tam już się coś dzieje. Tam już się coś dzieje. To ja może... To ja może jednak sobie zejdę na dół, bo tu i tak nic nie ma w zasadzie. A klucz potrzebuję. To może sobie zejdę tylko tędy. O, tu będzie może bezpieczniej, tu może nikogo nie będzie. A wejdę sobie do piwnicy. W piwnicy, w piwnicy zawsze jest bezpiecznie. Słuchajcie, zawsze w, w, jak oglądaliście horrory, to zawsze wszędzie wszyscy wchodzili do piwnicy, nie? Bo, bo tam jest najbezpieczniej po prostu. <laughs> O, jestem na dworze. O, to jestem bezpieczny. Jaki mam klucz w ogóle? Aha, taki złoty. Hmm. Nikogo tu nie ma.
O, idzie, idzie. Dobra, to tak. Co? A, zastrzelili ją na dwadzieścia sekund. Ale, ale akcja, dobra, to chowamy się. Ale w końcu widzę pierwszą pułapkę. W końcu widzę pie- pierwszą pułapkę. Da się ją jakoś obejść fajnie? Na przykład tak bokiem. Czy, czy, czy nie? Uwaga. Ha, bokiem się dało. Bo, o, klucze, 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 klucze są. Dobra, teraz sobie wezmę zielony, bo ostatnio się zastanawiałem pomiędzy czerwonym a zielonym, to teraz sobie wezmę zielony. Nie wiem nawet, gdzie było tu jaka, jakaś kłódka zielona, żeby wejść. A mam nadzieję, że szybko ją znajdę. O, jest pomarańczowy. Pomarańczowy był do czegoś potrzebny tam. Tylko... Tylko do czego on był potrzebny? Na dworze chyba coś było z pomarańczowym kluczem. Chyba na dworze coś było. Kurde, muszę sobie przypomnieć, do czego był pomarańczowy klucz. Dobra. Ona tu już idzie. To ja sobie szybko tutaj przejdę. Mam nadzieję, że mnie nie zje. Jak tu się szło na ten dwór w ogóle? Jak się szło na ten dwór? Tu gdzieś chyba. Tu był dwór. Tu był dwór. I gdzieś tutaj pomarańczowy klucz był potrzebny. Tylko gdzie? Kurde, no pan, wiedziałem, gdzie to jest i normalnie mi to... Mi to normalnie gdzieś umkło. Tu! O! Ha! Dobra. Coś tu od... W jakimś garażu teraz jestem. O, i mamy koła zębate nawet. Tam też były potrzebne koła zębate u góry. Tylko słyszę cały czas kroki jakieś. No tutaj zaraz w tym, w tym budyneczku. Tu były niebieskie, tak? A nie. O! Dobra, gicior. Czymś się przydałem. O, czerwony! Wow, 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 wow. Nie, dlaczego? Jak widzicie, świnka Peppa y, to bardzo ciężka gra. Y, nie da się jej w ogóle przejść. Y, zaraz dam jej w ogóle y, łapkę w dół i dam jej unsuba, i dislike'a i wszystko. Ale wy za to możecie dać łapkę w górę, jak wam się podobało. A ja was zapraszam do następnego filmiku, który będzie niebawem. No i trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa! Trz.